W Tarnobrzegu ma powstać nowe centrum komunikacyjne, które wedle założeń znajdzie swoje miejsce przy obecnym dworcu P K P. Prezydent Tarnobrzega Łukasz Nowak zaprezentował wstępne wizualizacje tego projektu. Pierwszym krokiem w kierunku realizacji inwestycji jest porozumienie z P K P dotyczące przekazania miastu terenów pod budowę centrum. Kiedy ten projekt ma być zrealizowany i jaka jest jego wartość? Do Tarnobrzega na zaproszenie prezydenta Łukasza Nowaka przyjechała Wioletta Szumilak, dyrektor oddziału gospodarowania nieruchomościami w spółce Polskie Koleje Państwowe. Dzięki udanym negocjacjom centrum przesiadkowe znajdzie się przy dworcu P K P. Prezydent Łukasz Nowak przedstawił dyrektor Wioletcie Szumilak wizualizację całego projektu budowy centrum.
Zaraz po objęciu urzędu prezydenta zająłem się tą sprawą. Wiele rozmów telefonicznych, moja wizyta w Krakowie w Departamencie Nieruchomości, pani dyrektor do spraw nieruchomości P K P, przedstawienie odpowiedniej koncepcji planu związanych z tym, żeby rzeczywiście to nasze centrum, to centrum komunikacyjne zlokalizować w bezpośrednim sąsiedztwie, bezpośrednim sąsiedztwie dworca, bo tak się robi zresztą na całym świecie. Też trzeba pamiętać, że zaplanowane było to w sąsiedztwie szkoły na Kopernika, więc od tego naszego ewentualnie centrum przesiadkowego znowu dzieliłaby nas obwodnica, zwykłe przejście dla pieszych. Natomiast tutaj możemy rzeczywiście stworzyć takie bezpośrednio skomunikowane centrum, gdzie mielibyśmy jako część wspólną poczekalnię, prawda, w, w dworcu, bo oczywiście zasada jest taka, że część nieruchomości, część powierzchni w wyremontowanym ewentualnie dworcu musimy, musimy jako miasto też wynająć i to by było właśnie ta poczekalnia i wydaje się, że to by było najrozsądniejsze. Wtedy my dodatkowej poczekalni nie musimy budować, możemy się skupić na tych dodatkowych elementach infrastrukturalnych.
Bez udostępnienia gruntów przez spółkę centrum komunikacyjne byłoby oddalone od dworca, co rodziłoby wiele niedogodności dla podróżujących, a także zwiększyłoby koszty budowy samego centrum.
W najbliższym czasie najprawdopodobniej będziemy dysponować już odpowiednim dokumentem i będziemy mogli ogłosić na nowo przetarg na realizację projektu właśnie w bezpośrednim sąsiedztwie dworca, dysponując już jakby tymi gruntami, które na dzień dzisiejszy jeszcze należą do P K P. I akurat udało się zaprosić panią dyrektor do nas tutaj do Tarnobrzega. Nie będę ukrywał, że w pewnym sensie zrobiłem to z premedytacją, żeby na żywo zobaczyła, jak wygląda ten nasz dworzec, jak wyglądają perony. Widzę przychylność, te rozmowy idą w dobrym kierunku, widzę przychylność, więc też jest duża szansa, że ten nasz dworzec, który jest bardzo jakby daleko na liście przebudowy dworców, na liście, na liście P K P do przebudowy dworców, Jest szansa, że jeżeli my zrealizowalibyśmy to swoje działanie, to automatycznie priorytetowo ten nasz dworzec byłby na, wysoko na liście, na liście dworców do realizacji, do remontu.
Sama budowa centrum komunikacyjnego w Tarnobrzegu to melodia przyszłości. Obecnie podstawowym zadaniem jest pozyskanie dofinansowania, bo bez niego w Tarnobrzegu nie ma żadnych szans na wykonanie tego projektu.
Tam jest bardzo dużo rzeczy do realizacji. Chcemy to zrealizować oczywiście w zadaniu konkursowym w ramach miejskich obszarów funkcjonalnych. Mamy na to i na zakup autobusów, no to jest około sześćdziesięciu w sumie milionów złotych. Mam nadzieję, że w tej kwocie uda nam się to wszystko zrealizować. Natomiast to są oczywiście kwoty w M O F-ach, bo to są pieniądze unijne, przeliczane na średni kurs Europejskiego Banku Centralnego, więc na dzień dzisiejszy tych środków już jest no, sporo mniej ze względu na kurs euro, który jest zdecydowanie niższy niż w momencie, w którym zaczynaliśmy.
Szacowany czas wymiany taboru oraz budowy centrum to perspektywa minimum dwóch lat od momentu uzyskania dofinansowania. Kiedy zostaną opracowane i złożone konkretne projekty?
Miejskie obszary funkcjonalne to jest zadanie, w którym biorą udział nasze gminy sąsiednie również. My jesteśmy takim podmiotem jakby dominującym, natomiast to są też Gorzyce, Baranów Sandomierski, między innymi Nowa Dęba. No i tutaj musimy być, jeżeli chodzi o kwestię projektów, aby uczestniczyć w programie konkursowym, musimy być gotowi z projektami, mieć tą gotowość do końca tego roku, po to, żeby móc w tych konkursach startować, więc mam naprawdę dużą nadzieję, że wszystkie te gminy w ramach naszego M O F-u będą gotowe i będziemy mogli w tych programach konkurować.